Dzień dobry, Jacek Rybus, przewodnik Koła Przewodników imienia Anieli Chmielińskiej w Łowiczu. Zapraszam Was na kolejny odcinek akcji z przewodnikiem przez region, w czasie których opowiadamy o najciekawszych miejscach leżących na terenie województwa łódzkiego. Dzisiaj chciałbym Państwa zabrać do miejsca bardzo szczególnego i bliskiego. Bardzo lubię tam często wracać, a mianowicie do skansenu w Maurzycach. O skansenie w Maurzycach powstało kilka ciekawych publikacji. Jedną z nich właśnie trzymam w ręku. Jest to publikacja Skansen w Maurzycach – Dziedzictwo kulturowe regionu łowickiego. Książka ta wydana została przez Muzeum w Łowiczu, ponieważ skansen w Maurzycach jest częścią właśnie składową Muzeum w Łowiczu, a współfinansowana ona była w ramach projektów kulturalnych realizowanych na terenie województwa łódzkiego w 2012 roku. Skansen leży niedaleko Łowicza, zaledwie 10 km od tego miasta, na terenie gminy Zduny, przy trasie Warszawa-Poznań, więc jeśli będziecie Państwo w tej okolicy, bardzo łatwo do niego dojechać, są stosowne oznaczenia. Dlaczego ten skansen jest taki ciekawy? Jak każdy tego typu obiekt turystyczny, ukazuje on specyfikę tego regionu. Ten skansen w Maurzycach w sposób szczególny ukazuje zabudowę i, krótko mówiąc, życie dawnych mieszkańców wsi łowickiej, którą nazywano księżakami. Skansen w Maurzycach powstał z inicjatywy Towarzystwa Przyjaciół Muzeum w Łowiczu. To nie było jedyne przedsięwzięcie tego towarzystwa, ponieważ jakby zalążkiem skansenu jako takiego w tym regionie jest tak zwany mini skansen, który znajduje się bezpośrednio przy placówce muzealnej w Łowiczu. Tylko że tamten mini skansen składał się zaledwie z dwóch chałup, z tak zwanej zagrody otwartej gdzie mamy budynek mieszkalny ustawiony przy drodze i w dalszej części pomieszczenia gospodarcze, jak spichlerz, stodoły. I drugi budynek to tak zwany okulnik, gdzie te wszystkie budynki gospodarcze były ze sobą połączone. Była to taka namiastka ukazania właśnie klimatu wnętrz właśnie dawnych chałup łowickich. Muzeum w Łowiczu prezentuje bardzo bogatą kolekcję związaną właśnie z kulturą ludową Księżaków. I na ogół ta kolekcja prezentowana była no, w taki sposób ekspozycyjny na terenie właśnie tegoż muzeum, więc starano się stworzyć dla tej kolekcji jakby inne takie miejsce prezentacji. Dlatego pomyślano, że właśnie kiedy umieści się te poszczególne przedmioty w ich jakby naturalnym miejscu, czyli wewnątrz izby, wewnątrz chałupy, to nabierają one w tym momencie zupełnie innego wyrazu. Taka też jest idea samych skansenów. Więc wtedy stworzono właśnie ten mini skansen, ale ciągle jakby czuć było niedosyt. Zresztą Muzeum w Łowiczu jest bardzo bogate w różnego rodzaju przedmioty zabytkowe i jakby istniała też jakby taka naturalna potrzeba prezentacji ich w jakimś szerszym koncepcie. Jeśli chodzi o skansen w Maurzycach, tak jak już wspomniałem, podlega on bezpośrednio Muzeum w Łowiczu. Wykupiono wówczas na terenie gminy Zduny przestrzeń, na której po prostu sprowadzono poszczególne budynki z całego regionu łowickiego i z nich spróbowano jakby odtworzyć całą zabudowę łowickiej wsi. Zanim o skansenie w Maurzycach, to tutaj należy Państwu wyjaśnić w ogóle, co to jest w ogóle skansen, jak w ogóle powstało, doszło do tego, że zaczęto zakładać takie ekspozycje właśnie na wolnym powietrzu. Pierwszy skansen, żeby za prekursora takiego pierwszego skansenu uważany jest Artur Hazelius, który w 1891 roku na wyspie Djurgården pod Sztokholmem właśnie założył takie miejsce ekspozycyjne. Był to budynek, w którym później umieszczał różnego rodzaju przedmioty. Ten budynek udostępnił do zwiedzania i tak jakby w ten sposób właśnie powstał pierwszy skansen. A skąd nazwa skansen?
Ano już wyjaśniam. Ten teren, na którym postawiony był ten budynek na wyspie, mieściły się tam szańce. A słowo szaniec właśnie po szwedzku to skansen. Także jak później powstawały podobne ekspozycje w różnych innych częściach świata, tak też zapożyczono tą nazwę i do dzisiaj mówimy o skansenach, czyli o muzeach na wolnym powietrzu. Szanowni Państwo, czyli XIX wiek, kiedy powstały tego typu właśnie ekspozycje. W Polsce również. Pierwszy taki w Polsce skansen założony został na Kaszubach. A ten nasz łowicki w Maurzycach w XX wieku, w latach 60-70. Właśnie jako część przedłużająca tą ekspozycję muzealną w mini skansenie w Łowiczu. Skansen wyjątkowy, kiedy się do niego wchodzi, na początku spotkacie Państwo przy drodze stojącą kapliczkę. Bardzo taki charakterystyczny element dla Polski, dla w ogóle krajobrazu w Polsce. Tego typu kapliczki to nie tylko był wyraz pobożności ludzi mieszkających na danym terenie, ale często też te kapliczki pełniły funkcję drogowskazu, były świadectwem tego, że po pierwsze zamieszkuje tutaj lud pobożny, lud katolicki, a po drugie pełniły one też funkcję takich granic jakby właśnie wsi. Często też, jeśli nie było kapliczki, to pojawiały się krzyże przydrożne, które właśnie pełniły podobną funkcję. Więc taka kapliczka również jakby otwiera ten nasz spacer po tym skansenie w Maurzycach. Sam skansen jest stworzony w sposób, można powiedzieć, przemyślany, ponieważ ukazuje on dwa rodzaje zabudowy wsi. Pierwsza zabudowa, tak zwana z takim placem wioskowym, wokół którego następnie budowane były budynki. To właśnie element tak zwanej okrąglicy. Na tym placu wioskowym najczęściej budowana była też studnia, która była bardzo ważnym elementem wsi, ponieważ dzięki niej mieszkańcy mieli bezpośredni dostęp do wody. Więc, a poza tym sam plac wioskowy pełnił funkcję właśnie takiego głównego miejsca, gdzie wszyscy mogli się spotykać, gdzie odbywały się różnego rodzaju jakieś tam targi, jarmarki. W ten sposób ludzie ze sobą tam żyli. Jeśli chodzi o tą zabudowę, Składa się ona zarówno z zabudowy tak zwanej otwartej, jak i zabudowy zamkniętej, określanej mianem okólnika. Tak jak już wspomniałem wcześniej, zabudowa otwarta to budynek mieszkalny, luźno postawiony w przestrzeni i wokół niego, czy w bliskim jego sąsiedztwie budowane były budynki gospodarcze, jak spichlerze, chlewnie czy stodoły i zagroda zamknięta, czyli ten okólnik, gdzie te wszystkie elementy były jakby ze sobą połączone. Tego typu zagroda również znajduje się właśnie na terenie skansenu w Maurzycach. Bardzo jest to ciekawe doświadczenie, kiedy wchodzi się na teren tej zagrody, tego okólnika, ponieważ jest to bardzo ciekawy układ. Z jednej strony zabezpieczał on inwentarz gospodarza, ponieważ z dwóch stron tego okólnika znajdowały się bramy, zarówno wjazdowa, jak i wyjazdowa, więc jeśli ktoś miał jakiś inwentarz w postaci, nie wiem, świń, kur, gęsi, mógł sobie swobodnie wypuszczać na teren właśnie przy chałupie. Zamykając wrota, w ten sposób chronił ten dobytek przed ewentualnym, nie wiem, zaginięciem, kradzieżą. Często zdarzało się właśnie, że po wsiach dawniej chodzili różni ludzie, którzy kradli. Ale ten okólnik nie był dobrym rozwiązaniem, jeśli chodzi o takie warunki przeciwpożarowe, ponieważ jak doskonale Państwo wiedzą, dawniej domy były budowane z drzewa, dachy były kryte takimi słomianymi połaciami zwanymi strzechami, więc kiedy jakaś iskra wydobyła się z komina, upadła na tą strzechę, to taki gospodarz niejednokrotnie tracił cały swój majątek. Drugi układ wsi, jaki znajdziecie Państwo na terenie skansenu, to tak zwana już wieś pokomasyjna, gdzie domy są ustawione w jednym szeregu. To układ ten nazywa się ulicówką. I nie występują już w ulicówce zagrody zamknięte, czyli te właśnie takie niebezpieczne pożarowo, tylko już raczej zagrody otwarte, ale budynki mieszkalne zawsze znajdują się już po jednej stronie drogi, po drugiej czasami umiejscawiany był staw, bądź znajdowały się pola uprawne. Taki typ zagrody, taki typ budownictwa również znajduje się na terenie właśnie skansenu. Ale same budynki mieszkalne czy budynki gospodarcze to nie wszystko. W skansenie odtworzony został również układ sakralny, który składa się z jakby takich trzech elementów.
Pierwszy element, najważniejszy, to XVIII-wieczny kościół pod wezwaniem świętego Marcina, wykonany cały oczywiście z drewna. Przeniesiony on został z miejscowości Wysokiennice na teren właśnie skansenu w Maurzycach, a jego fundatorem był arcybiskup gnieźnieński, prymas Polski Adam Komorowski. Niedaleko kościoła ustawiona jest kaplica, dzwonnica, przepraszam, która jest jakby pełni funkcję całości tego założenia, a po drugiej stronie tego kościoła również przeniesiona plebania z miejscowości Pszczonów. Jak zauważyliście, wspomniałem o Wysokiennicach, wspomniałem też o Pszczonowie. Skąd te nazwy miejscowości? Ano już wyjaśniam. Tak jak powiedziałem już wcześniej, wszystkie budynki są przenoszone na teren skansenu z różnych miejsc. W ten sposób mają one możliwość, krótko mówiąc, przetrwać. Przetrwać i dzięki temu my dzisiaj współcześnie żyjący mieszkańcy ziemi łowickiej mamy możliwość obcowania z nimi bezpośrednio i sprawdzenia tak naprawdę, jak kiedyś właśnie ludzie żyli na tym terenie. Bardzo ciekawy jest sam proces pozyskiwania tych obiektów do skansenów w Maurzycach. Jak to wygląda? Ano właśnie, to jest właśnie ciekawa rzecz. Zanim taki obiekt trafi do skansenu, jest w sposób szczególny opisywany, badany przez etnografów, przez muzealników. Następnie robi się taką szczegółową dokumentację całości tego obiektu, który jest planowany do przeniesienia do skansenu. Następnie ten obiekt rozbiera się na poszczególne elementy, a kiedy już ustali się mniej więcej, w jakich warunkach on ma powstać, jaką częścią tego krajobrazu kulturowego ma on zostać, czy co ma pokazywać, jest on przenoszony do skansenu i odtwarzany, podobnie jak puzzle. Na podstawie sporządzonej wcześniej dokumentacji, różnego rodzaju badań, w terenie również, bo przeprowadza się różnego rodzaju wywiady z mieszkańcami również tej miejscowości, w której dany obiekt się znajduje. Następnie jest składany po prostu w całość i wówczas pełni on funkcję już taką typową, muzealną, skansenowską, jako ten taki ważny element całości tego miejsca. Na terenie skansenu możecie Państwo również zobaczyć budynki o charakterze, można powiedzieć, przemysłowym.
Na pewno należą do tego różnego rodzaju piece chlebowe, w których dawniej pieczono chleb, bądź też jakieś inne smakowite rzeczy. Ale na pewno takim ważnym i charakterystycznym obiektem jest wiatrak. Wiatrak zwany koźlakiem. Bardzo niewiele tego typu budynków pozostało na naszym terenie, a w skansenie tego koźlaka możecie zobaczyć. Jak ten wiatrak wygląda, możecie zobaczyć tutaj na tym zdjęciu właśnie. Wiatr poruszał tymi ogromnymi ramionami tego krzyżaka, tego koźlaka i dzięki temu można było swobodnie mielić ziarno, tworząc mąkę i później oczywiście z której wypiekano chleb. Na terenie skansenu możecie też Państwo odwiedzić karczmę, której nie tylko można spróbować właśnie regionalnego jedzenia, ale też poczuć klimat właśnie tego typu obiektów. Jak Państwo się domyślacie, na pewno karczma była bardzo ważnym takim elementem w zabudowie wsi po ciężkiej pracy na polu. No, przede wszystkim mężczyźni, gospodarze mogli udać się do takiej karczmy, aby, krótko mówiąc, odpocząć, napić się jakiegoś dobrego piwa, czy też jakiegoś innego trunku razem ze swoimi innymi gospodarzami. Bardzo ważnym takim elementem, jeśli chodzi o wieś łowicką, były też kuźnie. I taka kuźnia znajduje się również na terenie skansenu w Maurzycach. Mówimy o czasach, kiedy nie było takiego sprzętu rolniczego jak dzisiaj. Do pracy w polu służyły konie, do których zaprzężano różnego rodzaju urządzenia, jakieś rodła, czy jeszcze inne tego typu rzeczy. I te konie często trzeba było zabezpieczyć, głównie podkowami, więc jeśli dana wieś posiadała kowala u siebie, pracującego w kuźni, no to uchodziła za taką wieś bogatszą. Podobnym budynkiem też jest szkoła wiejska. Mówimy o czasach, kiedy większość ludzi była niepiśmienna, panował wszechobecny analfabetyzm, tylko niektórzy mogli nauczyć się, czy chodzić do szkoły, nauczyć się pisać czy czytać. I wtedy najczęściej zakładano takie szkoły w jednych z chałup. Po prostu albo budowano taką chałupę dla przyszłego nauczyciela, albo po prostu jakiś gospodarz udostępniał część swojego miejsca zamieszkania w jednej izbie przydzielane było mieszkanie dla nauczyciela, a w drugiej na ogół właśnie tworzono klasę, do której mogły chodzić dzieci. Ludność wiejska nie bardzo chciała początkowo korzystać z tego dobrodziejstwa i bardzo rzadko posyłano na nauki dzieci, ponieważ no, jeśli już posiadało się dzieci, to na ogół wykorzystywano je do pracy w polu. To były kolejne ręce do pracy. Natomiast no, z biegiem czasu dostrzeżono, że jednak edukacja, umiejętność czytania, pisania bardzo pozytywnie wpływa na właśnie rozwój dzieci i później mogą oni osiągnąć jakieś tam wyższe cele niż tylko praca na roli. W jaki sposób płacono nauczycielom? No, tym, co po prostu aktualnie posiadano, głównie inwentarzem, czyli tym, co wyhodowano właśnie, czy to na polu, czy w obejściu w zagrodzie. Szanowni Państwo, na terenie skansenu znajdują się również obiekty, które nawiązują do historii straży ogniowych na terenie ziemi łowickiej. Powstały jedne z pierwszych w Polsce tego typu właśnie ochotnicze straże, które przeciwdziałały pożarom. Z całym sercem polecam Państwu wizytę w skansenie w Maurzycach. Do zapoznania się również polecam tę książkę, jeśli lubicie, krótko mówiąc, podróże w czasie.